Ojcze, sprawdź teraz siłę ratowników wodnych Świnoujście. Po mojej prawej jest Kuba, który zarzeka się, że przebije SOP, którzy zrobili 31 powtórzeń.
No, zrobimy rekord, nie? Po prostu.
Jeżeli zrobisz to, to ty mi dajesz waszą bojkę, a ja ci daję beczkę, ojcze.
Zgadzam się.
Zawsze chciałem taką bojkę. Mam nadzieję, że deska jest moja, nie? A beczka twoja. Raz, ale dobra, dwa, 10, 16, troszeczkę wyżej, 17, 20, 21, proste nogi. 27, 28, dawaj, dawaj, 9. Kuba podciąga się na drążku z Kasport. Do 7 października trwa akcja, w której macie 15% rabatu na wszystko poza obciążeniem. Szczegóły na kasport.com.pl. 5, jest okej. Kuba, Kuba, 6. O boy, yeah! Proszę bardzo, gratuluję. 1 za 1 dziękujemy. Piszcie w komentarzu, kogo sprawdzamy dalej, bo sprawdzamy każdy zawód świata. Zostaw ojcu follow.